Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, wreszcie spokój. Oliwka wróciła do szkoły po feriach zimowych, nie ma kłótni, rodzeństwa i można w spokoju wypić sobie kawkę. Ile ja mam czasu jeszcze do jej powrotu? Okej, mam trochę czasu, więc może poczytam sobie książkę, potem wstawię szybkie pranie, bo akurat Stasiu teraz zajął się składaniem puzli, więc mam naprawdę luźną chwilkę, żeby zrobić i coś dla siebie, i coś dla domu. Jednak zmienimy trochę kolejność wydarzeń. Najpierw wstawię pranie, a potem będę miała chwilę dla siebie i w spokoju będę mogła poczytać sobie książkę. Mam nadzieję, że Stasiek pozwoli.
Mamo, to Jadzia przyjechała.
Jak przyjechała? Przecież nic nie mówiła, że ma nas odwiedzić.
Przyjechała i ma dużą torbę.
Dużą torbę? Co ta kobieta znowu wymyśliła? Czemu nie pukasz? No wchodź. Wiesz, dziecko, czekałam, jak ktoś łaskawie mnie zauważy. No to masz szczęście, że Stasiu zerknął akurat, zobaczył cię i mi powiedział. No właśnie, a jakby nie zauważył, to bym tak stała godzinę, miesiąc, może rok. Myślę, że trochę przesadzasz. Mogłaś dać znać, że przyjedziesz, to nawet bym ci czerwony dywan rozłożyła. A włamywacz to by dał znak? A niechciany gość to by dał znak? Ty się obudź, dziewczyno, bo będziesz zimą w trampkach chodzić. No przecież czasem chodzę. Nie widzę problemu. Kiedy wróci Oliwia? Tak za 30 minut Dawid będzie odbierał ją ze szkoły, a co tam? Dobrze, wytrzymam. Ale że będziesz czekała na Oliwkę, tak? Ile zjadłaś? Ale co ile zjadłam? Czego? Nie udawaj głupiej, bardzo ja cię proszę. Ja serio nie wiem, o co ci chodzi. Całe życie pod górkę, całe życie pod górkę. No ile pączków dzisiaj zjadłaś? Żadnego! A czemu niby miałabym je dzisiaj jeść? Ja tak ogólnie to zbytnio nie przepadam za pączkami. No dziwne. Powiedziałabym coś innego. No wiesz co? Przyszłaś i jeszcze będziesz mnie obrażać? Ja cię nie obrażam, tylko ty mi wytłumacz, dziecko, czemu ty jeszcze pączka nie zjadłaś? No to ty mi wytłumacz, czemu miałabym jeść tego pączka? No bo wszyscy dzisiaj ludzie w Polsce te pączki jedzą. Pączki, donaty, faworki, chrusty, co ty pod kamieniem żyjesz? Taka nowoczesna? A nie wiesz, co dzisiaj jest? Nie no, żarty sobie robisz. Ja? Nie. To ty sobie chyba ze mnie jaja robisz. Wiesz co, ja chciałam mieć dzisiaj taki spokojny, luźny poranek przed południe jakby. Miałam sobie teraz książkę poczytać w ogóle, a ty wjeżdżasz do mnie z pretensjami, że nie zjadłam pączka. Możesz mi to wytłumaczyć? O co chodzi? Dobra, jak ty nie wiesz, co dzisiaj jest, to ja ci wytłumaczę. Dobrze, że ty mnie masz, od tego jestem. Tłusty czwartek dzisiaj jest. Pączki trzeba jeść, z herbatą, z kawą trzeba jeść, z mielonym nawet można zjeść. Nic nie rozjaśniło? Ciociu, dzisiaj jest wtorek, a tłusty czwartek to był i minął. I jak jesteś taka bardzo ciekawa, to zjadłam wtedy jednego pączka. Ale wtedy, bo dzisiaj nie ma tłustego czwartku. Dzisiaj jest wtorek. Coś ci się pomyliło. Nie będę rozmawiać z niepoważnymi ludźmi. Kiedy Oliwia wróci? Bo trzeba pączków nasmażyć.
Jak ty mi się tutaj na nic nie zdasz, to Oliwię wezmę do pracy. I czemu jeszcze Stasiek w piżamie chodzi? Bo ma dzień piżamowca. No tak się umówiliśmy, a ty przyjechałaś i będziesz się naprawdę dzisiaj wszystkiego czepiała? Czego? O, hej Oliwka! Ty słuchaj, uważaj, bo w twoim pokoju jest ciocia Jadzia, która przyjechała z wielką torbą i uważa, że jest tłusty czwartek. Nie wiem, o co chodzi, nie mogę się z nią dogadać, więc sorki, że zwalam to na ciebie, no ale tak jakby jest w twoim pokoju, więc powodzenia.
Ale dzisiaj jest wtorek, już był tłusty czwartek. Cześć ciocia, słyszałam, że czekałaś na mnie.
Czekałam, czekałam. Powiedz mi, dziecko, co jest dzisiaj za dzień?
No dzień piękny, słoneczny.
Nie pytam o to, jaka jest pogoda.
Czekaj, bo mama mnie woła. Mamo, co ja mam jej powiedzieć? Ona się pyta, jaki dzisiaj jest dzień.
Oliwia, ja nie wiem, co ty masz jej powiedzieć. Powiedz jej, że jest tłusty czwartek, że jadłaś pączki w szkole, że wszyscy przynieśli pączki, że pani wam dała pączki i zobaczymy, co się wtedy stanie.
Mamo, a wiesz, że to jest wcale nie taki głupi pomysł?
No jak nie jest, jak jest? No przecież nie ma tłustego czwartku, tylko jest wtorek. No wyście, nie wiem, oszalały dzisiaj razem, czy co?
No ale ciocia myśli, że jest czwartek.
Ty, a może ty masz rację? Ciocia Jadzia już ma trochę lat, pamięć już nie ta sama, zdrowie nie to samo. Może jej się właśnie coś z pamięcią dzieje. Może właśnie jej się coś poprzestawiało te dni w ogóle.
No to ustalmy, że ci się pomyliło i powiedzmy, że jest dzisiaj tłusty.
No dobra, tylko ciocia Jadzia chce te pączki z wami smażyć tutaj.
No to usmażymy i po sprawie. Ciocia, już jestem, mama mnie zagadała. No i dzisiaj jest ten tłusty czwartek.
No, jedyna nadzieja w tej rodzinie, jedna porządna. Dobrze, dziecko, idziemy do kuchni. No więc tak, co ja przywiozłam? Jogurt naturalny przywiozłam do pączków. Nie mylicie się, zaraz wszystko się dowiecie. Olej przywiozłam do smażenia i przywiozłam mąkę jeszcze, bo jajka to chyba mają od moich kur, co ja hoduję i zawsze im przywożę, to chyba nie będzie problemu z jajkami. I słuchajcie, dzisiaj będziemy robić pączki z okazji tłustego czwartku. I nikt mi nie wmówi, że nie, bo tak. Oliwia, słuchaj ty mnie, bo w tobie jedyna nadzieja w tej rodzinie. Od lat smażymy pączki na tłusty czwartek. Nie tylko pączki, bo i faworki, moja prababka, babki babka, prababki prababka, wszystkie kobiety. Zawsze były pączki w tłusty czwartek. No my dzisiaj takich pączków jak te moje praprababki, babki i prababki robiły, rozumiesz? Nie zrobimy takich, bo tam są trochę inne składniki. Ale że ja jestem postępowa, jestem nowoczesną ciotką, to zrobimy dzisiaj szybkie pączki na jogurcie naturalnym. Tak to jest możliwe. Takie, że wy byście mogli to zrobić ciasto, a tylko ino by wam ktoś przy smażeniu trochę pomógł, no bo wiadomo, to dzieci to do oleju nie za bardzo. Będziesz te pączki robiła, mieszała razem ze mną, a ja ci potem wszystko wytłumaczę, pokażę i w zeszycie jakim zapisz, bo to będzie mój przepis przekazany do ciebie. Skoro matka nawet nie wie, kiedy jest tłusty czwartek, no to o czym tu mowa w ogóle? No i co? Przemyślałaś już swoje zachowanie? Myślałaś, że co, że ja zwariowałam?
Ty dobrze, że masz taką inteligentną córkę. Masz rację, masz całkowitą rację, ciociu. No to działamy, Oliwka. Szykuj garnek duży, do smażenia. Miski jakieś, coś do mieszania i robimy, żeby matka chociaż jednego pączka zjadła. No bo jak to kto to słyszał, żeby w tłusty czwartek pączka nie zjeść. Niedługo, Daria, to ty zapomnisz, jak się nazywasz, ale wtedy zadzwoń do mnie, to ja ci powiem. Tak, z pewnością. No, raz, raz. Duży garnek i duża miska. Ja tu już wszystko naszykowałam. Będziemy sypać, kroić, mielić. Znaczy, no w sumie nie będziemy kroić ani mielić, ale no będziemy tutaj robić wszystko, żeby te pączki były dobre. Na kartce rozpisałam, ta może być miska, duży garnek jeszcze wyjmij dziecko. Tu składniki wszystkie są i jeszcze coś do mieszania. I działamy. I nikt mi nie wmówi, jak mi nie wmówi. Cały olej do garnka wlewasz, rozumiesz?
No dobrze.
I powiedz temu psu swojemu, żeby się nie patrzył, bo pączka nie dostanie.
A jakbym slajma robiła?
To slajmy ci nie w głowie, ty nie myśl o głupotach jak matka, tylko pracuj, pracuj, bo beze mnie to ty widzę zginiesz w tym świecie. Trzeba się uczyć, gotować, piec. Mielonych cię jeszcze nauczę. Do miski 4 szklanki mąki wsypać.
Okej.
W jakim ja domu przebywam, żeby dziecko mąki nie odróżniało?
Ale do miski?
Nie do słoika. Do oleju byś mąki wsypała. Wiecie co, ludzie? Ja tu muszę przyjechać na dłużej chyba i tą Oliwię troszkę wyprostować. Bo co tu się dzieje, to ja słów już nie mam.
A co się tak to stanie?
No jak co się stanie? Wtedy to byś i slajma zrobiła.
Serio?
Nie, nie, nawet o tym nie myśl. 3 łyżeczki żartowałam. Proszku do pieczenia. Łyżeczki. 6 łyżek. A skąd wiesz, że tego? A może nie tego? Może kaszy? No tego 6 łyżek, tego. Psy pączków nie jedzą. Uświadom to sobie i nie żul. Nie żul, bo ja nie wiem, czy ty byłaś świadoma, że dzisiaj ten tłusty czwartek jest, ale na pewno nic nie dostaniesz. Nie ma takiej opcji. Zamieszaj te płynne, niepłynne. Jakie to są składniki? Płynne, niepłynne?
Niepłynne.
Czyli co jakie?
Mąka.
Czyli sypkie, a nie mąka. Mieszaj, mieszaj. Jajka ja powbijam, co by w zębach nie chrupały te skorupki. Ja już tam włączyłam z tyłu, będzie buczało, żeby się olej rozgrzewał, a teraz 4/5 szklanki tego jogurta tutaj ładnie o, tak jak piszę.
Aż 4?
4/5.
Ty na ułamkach to ty się trochę znasz? No nie dosyć, że korepetycje z gotowania, to jeszcze z matematyki będę musiała dawać. Nie zbliżaj się, bo i tak nie dostaniesz nic, nie będziesz się skradać po cichaczu, bo nie dam, no. Miąchaj, miąchaj z życiem, z życiem. O, dobrze, że jesteś, ty młody człowieku, ty dzień piżamowca masz dzisiaj? A kto to słyszał, żeby w piżamie cały dzień łazić? Ty mieszaj, ty też się przygotowuj. Żebyś nie był jak ojciec twój, tylko żebyś pączki umiał smażyć. Mocno, mocno, z życiem, z życiem! Próbny pączek już się tworzy i pamiętajcie, to nie ma być ładne, to ma być smaczne, bo te pączki to się nie da uformować, tylko je się leje. Talerze naszykowałam. Teraz na każdym talerzu musicie udrzeć papierka ręcznikowego, co by tłuszczyka wsiąknął. I kształtu tych pączków to nie ogarniecie, bo to nie wy decydujecie, tylko pączki decydują, jak wam się uleje z łyżki do tego gara, to tak one wyjdą. I tak jak te o ładne nawet, to ten to tak makapaka normalnie. Pierwszy testowy pączek, obsypać cukrem pudrem go trzeba i poczekaj trochę, jak wystygnie i zobaczymy, czy to zjadliwe w ogóle będzie. Jak coś to na ciebie będzie, ty robiłaś, ja tylko mówiłam. Ty przepis powinnaś się zapoznać i wszystko, więc pretensje będą do ciebie.
Ciocia, jesteś jakaś strasznie dziwna dzisiaj.
Robimy test testowego pączka i zobaczymy, czy Oliwia się na cukiernika nadaje. Sypaj, sypaj tego pączka. Sypaj, sypaj go ładnie, o pięknie. No tak ciapać to nie musisz, tylko posypać, no. Jak wam powiem, że żaba mi z pączka wyszła, to uwierzycie? To już jest przegięcie. Robi człowiek, tłumaczy dziecku, uczy, a ten przyjdzie nie wiadomo skąd i żre. Tłusty czwartek jest dobrze, okej, niech zje, ale no bez przesady, tak? Robiłeś coś przy tych pączkach?
Wiesz, co ci powiem?
No?
A wiesz, że tłusty czwartek nie jest tłusty tylko ty?
Posmażone, mamy tego więcej, uwaga, ej, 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 ale nie tutaj, nie, proszę nie pluć tutaj na te nasze pączuchy.
Maka baka.
Mamy, słuchajcie, opcja z nutellą, jest opcja z cukrem pudrem, a raczej tutaj są góry Tatry zimowe dosłownie, bo tak posypali, że łohoho. Tam, słuchajcie, był ktoś zjadł. Oliwia, a wiesz, co twój ojciec do mnie powiedział? Że nie czwartek jest tłusty, tylko ja.
Boże, jak on mógł ci tak powiedzieć?
No właśnie, no jak? Oliwia, to za chwilę jeszcze sobie porozmawiamy, bo ja ci coś... O, Mirek do mnie dzwoni, poczekaj, poczekaj. Halo, Mirek?
Ty, Jadźka, powiedz mi, na kiedy ja mam tego ortopedę?
No?
Bo chyba zagapiłem się, chyba miałem na dzisiaj, nie?
Ortopedę? Ortopedę to ty na czwartek miałeś, a dzisiaj jest wtorek, człowieku. No gdzie ty żyjesz? Pod kamieniem jakimś, no? No Mirek, na czwartek, a nie na wtorek.
Jadzia, to przez te twoje mielone z zdjęciami.
No to jak ci nie pasują moje mielony, to więcej robić nie będę, o!
Ciocia powiedziała, że dzisiaj jest wtorek.
No, wtorek jest. No wtorek jest, Oliwia. To ja nie wiem, w jakim ty świecie tak samo żyjesz.
No, to dlaczego mówiłaś mojej mamie, że dzisiaj jest czwartek, a i jeszcze mi kazałaś smażyć pączuszki?
Ja ci kazałam te pączki smażyć?
No ty! Moja mama mi kazała mówić, że jest też czwartek, jakby, że niby wierzę, a jest wtorek.
No wariatkę robicie ze mnie, czy co? To nie ma problemu, Oliwia, jak chcesz pączków, to ci zawsze zrobię. No ale co wy mi teraz, że jest tłusty czwartek? Tu możemy zrobić tłusty wtorek, proszę bardzo, co tam chcecie, no ale no to mów wprost, a nie... Wiesz co? Zwabiają, oszukują, że tłusty czwartek, a ja żem tego nie przemyślała, przecież ludzie. No gdzie? No Mireczek czwartek to ma tego ortopedę, a tłusty czwartek to już był. Ja patrzę na was, jak wy te pączki jecie, ja nie wiem, co tu się stało. Wy mi coś chyba, nie wiem, zioła jakieś? Takie poprzestawiające mózg, głowę, coś?
Ciocia zrobiła z nas planka i jeszcze z soli zrobiła planka.
A ty jesteś cały ubabrany nutellą. Wiecie co? To, że ja stara, to ja się w bambuko robić nie dam. No ale chociaż pączki macie. Jadę do takiego mojego chłopa, bo on z tą sklerozą to już nie daje rady. Jak dni tygodnia myli, zresztą wy młodsze i nie lepsze wcale od tego Mirka. Gdzie czwartek z wtorkiem pomylić, no? Ale już, niech będzie, do szkoły se tych pączków nabierzesz. To ja lecę i mamie powiedz, żeby lepiej sobie dni kalendarza powtórzyła, no bo żeby w wieku 30 lat nie znać dni tygodnia, no to jest wstyd po prostu. To jest wstyd dla ciebie, dla niej, dla całej rodziny. To jest wstyd, więc ja uciekam. Ja tylko chcę powiedzieć, że słyszałam to wszystko, Oliwia. Ja serio żyję pod kamieniem. Ja nie wiem, gdzie ja żyję. Ja dosłownie nie wiem, gdzie ja żyję. Ty sama serio robiłaś te pączki? Sama samiutka? A pamiętasz, jak to zrobić? Od nowa?
No.
Przepis masz?
No.
Gdzie?
W głowie.
Dobra. No to pozwólcie, że ja spróbuję tego wynalazku. W ogóle, dlaczego tradycji nowej nie zrobimy?
Makę pakę spróbuj.
Słuchaj, ale ja bym wolała z cukrem pudrem niż makę-pakę, ale zaraz spróbuję.
Tu też jest maka paka.
Oliwia, dlaczego by nowej tradycji na przykład, nawet cioci Jadzie zaproszę, tłusty wtorek, pączkowy wtorek, mielonowe piątki. Bardzo dobre.
Ale dobre, bardzo dobre.
Pycha.
Takie mięciutkie.
Z plusów tego wariactwa jest to, że Oliwia nauczyła się robić pączki.
Ła, ale fajne.
Oficjalnie. Gratuluję. Raz jeszcze.
Dzięki.
Wiecie co? Ciocia Jadzia to jest ciocia Jadzia. Ona żyje we własnym świecie i po prostu trzeba ją akceptować i kochać taką, jaka jest.
Tak. W minionkowym świecie.
Czy ona mówi, że czwartek to jest wtorek, czy mówi, że wtorek to jest środa, to jest ciocia Jadzia. Po prostu żyjąc z nią musimy być przygotowani na takie atrakcje. A teraz pojadłaś pączków?
To zapraszam pokazać mi, co tam było dzisiaj w szkole i jakie lekcje mamy do zrobienia.
A, ja myślałam, co użyłam.
A, że co te? Nie, nie, na razie ogarnijmy sprawy szkolne. Więc z nowości dowiedziałam się, Oliwka mi właśnie tutaj pokazuje zeszyt od religii. To jest to, czy to?
To i to.
To i to, o kurczaki.
Znaczy, no jedno z tego czytam. Czytam to.
To, no dobra, a to?
A to jest taki wierszyk.
Czyli ogólnie, tak, do nauczenia.
Błogosław Matko tam było, błogosław Ojcze.
Błogosław Ojcze, błogosław Matko, dłońmi swoimi. A, bo to będzie chyba na początku samej komunii.
Tak.
Oliwka dostała dzisiaj, już tutaj widzę, że ma do czytania.
Będziesz mnie całować. Albo mnie pocałujesz.
Na początku jest błogosławieństwo rodziców, chyba o to chodzi, tak? Że w głowę tam coś mamy, albo ręce na głowę położyć, coś w tym stylu.
No, no.
Błogosław księdzu proboszczowi, w codziennej pracy, umacniaj darami ciebie. Aha, czyli Oliwka ma tą, to się chyba modlitwa po... Ja nie chcę tutaj chlapnąć, ale to jest to ciebie prosimy, wiecie o co chodzi. I fajnie, no już coraz bliżej do tego maja, coraz bliżej do tej komunii.
Ja się trochę boję komunii.
Chodź no tutaj, dawaj na kolano, żeby nas było widać. Dwie. Nie bój się nic, nic a nic, wszystko będzie git. Zobaczysz jak leci, musimy w któryś dzień tygodnia i to chyba będzie najlepiej środę, dlatego że babcia Agata może wziąć wtedy Stasia. Pojedziemy do tego sklepu z albami, tam wybierzesz sobie wianek już na tip-top od wybierania wianka i wybierzesz sobie buty, bo w niedzielę jedziemy do kościoła i będzie odbiór tych alb, które były, wiesz, wtedy przymierzane i mierzone.
Aż mnie zaswędziało.
Więc zobaczycie Oliwkę w całej ilości, w całej okazałości komunijnej.
A ile mi zostało jeszcze? I właśnie trzeba zmienić ten zeszyt.
Ej, coś wyleciało mi. Dlaczego?
Bo będziemy nieść to przecież.
Zeszyty?
No w komunie.
Zeszyty od religii? Ej, no to tak, ja jedyną opcję widzę taką i powiedzcie, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Kupujemy nowy zeszyt w twardej oprawie.
Wyrywamy kartki i przylepiamy.
Wyrywamy kartki i po prostu kartka po kartce, jedna na drugą będziemy przylepiać albo przyklejać tasiemkami. Bo to jest niewykonalne, żeby teraz Oliwia to wszystko przepisała, tym bardziej, że ma tutaj jakieś oceny, ma na przykład tutaj jest obrazek z kolendy, jak ksiądz chodził po kolendzie u nas, więc no to jest chyba najlepszy pomysł, jaki może być, więc chyba tak to zostawimy, co? Dobra, to jeszcze raz gratuluję pączków,
Czekaj, czekaj, czekaj.
gratuluję pączków, <laughs> gratuluję, że w środę jedziemy po buty komunijne i wianek.
Nienawidzę mierzyć.
Ja wiem, że ja mogę ci kupić za małe.
Będzie ci mięciuśko na pewno. Możemy, tak jak, wiecie, że ja nie wiem, czy ty wiesz, znamy taką wersję Kopciuszka, że jest ta disneyowska, w ogóle moja ulubiona bajka z dzieciństwa, że ten Kopciuszek i tamten, złe siostry i tak dalej, ale wiecie, że przed tym Kopciuszkiem disneyowskim, jak była baśnie, jakieś bajki, ale to takie bardzo, bardzo stare, to w wersji Kopciuszka te złe siostry, i to jest teraz drastyczne, co powiem, nie bójcie się, nie przestraszajcie się, ani nie obrzydzajcie, te siostry brzydkie kazały sobie ucinać palec lub tam piętę, żeby zmieścić się w ten but ten Kopciuszka, który miał małą stopę.
I ucięli?
No to jest bajka, to jest wymyślone, ale była taka wersja.
Ale ucięli?
No, ja nie pamiętam, bo ja wiem, że mi mama to kiedyś mówiła, że jak ona właśnie była mała, to taka wersja na przykład Kopciuszka była czy coś. Więc dobrze, że to oddrastycznili, moim zdaniem. Bo jakby nie wyobrażam sobie tego, że... No ale w sumie ma to sens, no jak nie mogły tych gir zmieścić w tego buta. Wiesz...
Ej, straszne to.
Już tak na koniec, jak mamy pogaduszki nasze, to wiesz co grałam w Robloxie? Bo ogólnie sprawdzamy cały czas jakieś gry na ten kanał gamingowy, nasz Darlivka Gry, na który serdecznie was zapraszam i nawet dzisiaj wieczorem chyba będziemy nagrywać nowy odcinek na ten kanał, tylko Oliwia musi wybrać grę, albo w Martwe Szyny zagramy, bo to jest w ogóle mój favorite ostatnio i ja grałam sama nawet i doszłam do końca, niestety nie przeszłam, bo zginęłam, ale okej.
No dobra, no powiedz.
Grałam w Rój Pszczół. W Rój Pszczół.
Co to?
Miodek robisz, pszczółki latają, wykluwasz je z jajek, robisz zadania od miśków.
A, grałam!
Mega fajne to jest!
To jest, czekaj.
Rój pszczółek, czy jakoś tam się nazywało.
Pójdę po telefon.
No i zobacz, bardzo fajne, wciągnęło mnie to na maksa. Dawid nie chciał mi towarzyszyć, bo stwierdził, że nie podoba mu się ta gra, ale jakby mnie bardzo wciągnęło, ja tam zrobiłam kilka zadań, więc gdybyście chcieli tylko oglądać na kanale, na pewno musimy sobie zrobić jakieś ucieczki z więzienia na kanał gamingowy. Oglądasz? Oliwka pokaże, czy to jest ta gra, o co chodzi, upewnimy się. No i my będziemy już uciekać powolutku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał dzisiejszy. Nie.
Nie?
Oliwia mi pokazała to pszczoła twarz. Nie, to nie to. Ja ci pokażę, co to jest. Hity, martwe szyny. Hity, martwe szyny dosłownie. Wiecie, ile osób w to gra? Oliwcia, ty masz tutaj bardzo mało baterii. Poczekaj. Jak ja mam to znaleźć? Ja to w hitach też znalazłam chyba. Te Tajna stacja? Nie, ale to było podobne. Poczekaj. Nie znajdę, ale jeżeli Oliwce się spodoba, to wspólnie zagramy na kanale gamingowym Darlivka Gry. A teraz dawaj, żegnamy się. Pozdrawiamy w ten czwartkowy wtorek, tłusty wtorek.
Teraz idziemy spać, bo ja zmęczona.
Tak, dobranoc. Dobranoc, dobranoc.
A potem cała twarz w makijażu mamy.
Nie ma opcji. Dzięki za oglądanie. Papatki!
Pa!